Dzień dobry, moi drodzy. Rozpoczyna się dzisiaj trzeci etap mojego autorskiego programu Dental Lift. Jest ze mną Małgosia Mikołajczak, nasza piękna polska aktorka. Dzisiaj będziemy wykonywać całą listę zabiegów medycyny estetycznej, które zaplanowaliśmy sobie na konsultacji. Jesteśmy już po analizie rysów twarzy, jesteśmy po analizie uśmiechu Małgosi. Przechodzimy do trzeciego etapu. Cała seria dzisiejszych zabiegów ma na celu uzupełnienie efektu, jaki chcemy uzyskać w idealnym uśmiechu Małgosi zaplanowanym z użyciem mikrolicówek. Obserwuję napięcia mięśni, naturalny ruch ust i symetrię profilu. To kluczowe, aby finalny uśmiech był integralną częścią twarzy. Tu nie chodzi o zmianę twarzy, chodzi o subtelność i harmonię. O to, by uśmiech nie wyglądał sztucznie, żeby wyglądał prawdziwie.
Muszę powiedzieć, że naprawdę widzę różnicę. Tutaj mi się wygładziło bardzo. Zminimalizowała mi się ta zmarszczka. Jest o wiele gładsze. No ale tak bardzo delikatnie też, naturalnie.
Naturalnie. I tak dokładnie miało być. Naturalnie, lekko, harmonijnie. Piękne uzupełnienie pięknej twarzy.
<laughs>